Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z ETS-a na multiplayerze. Dzisiaj pojeżdżę sobie z moimi moderatorami, a jednym z nich będzie Mr. Coffee, Lolo,
Siemaneczko.
Siema.
Foka, Koteusz
Cześć.
Nie ma.
oraz na ostatniej pozycji, ale wcale nie taki najgorszy, Edwardo.
Hej, witam.
Więc możemy Coffee ruszać, jak widzicie, ja sobie już tutaj zamieniłem ciężaróweczkę, to są taką ładną Scanię, już nie na kredyt, za własne kupiona. Nikt mi nie będzie zarzucał, że za kredyty jak ostatnio. No także piękna,
Your channel was edited.
Łe.
piękna Scania. Fajnie, że ktoś edytował nam kanał.
Ja edytowałem, zrobiłem, żeby nie wchodził nikt jeszcze.
Dobrze, ruszaj Coffee, bo ty pojedziesz jako pierwszy.
Już, już, tak? Ale tak już, tak, tak, już,
Tak, tak
No tak już.
tak,
już na 100%.
A teraz stój, nie.
tak? Aż
Ruszaj.
Nie będziesz mi mówić, co mam robić, okej?
szybko mogę jechać, czy mam wolno jechać?
Dziękuję.
Wolno, wolno. No 90, tyle co nam naczepy złota pozwalają. Kitty, masz ruszać już za Coffee, ja se pojadę za wami.
A co ja robię?
A no widzę właśnie. Ruszofa popędziła? Ej, ale różowego kota to ja jeszcze w życiu na oczy nie widziałem.
Ale jestem
A ja widziałam.
Właśnie.
fioletowa.
No dobra, fioletowa, różowa, jakaś to różnica wielka.
No jedź.
Właśnie, ludziska, jest to moja pierwsza, w sumie no nie pierwsza, troszeczkę już ćwiczyłem, ale trasa,
No nie?
Uważajcie, bo jest jakieś upośledzone typo.
którą jadę właśnie na padzie, więc to jeszcze tego do końca nie opanowałem, więc mam nadzieję, że tutaj bez tragicznego wypadku się obejdzie.
Więc może być ostro.
No zobaczymy, w każdym bądź razie dodatkowo ze mną na padzie też jedzie Coffee, dobrze mówię? Tak, Coffee.
Dachowanie murowane będzie dzisiaj, mówię wam.
Coffee, Kiteusz też jest na padzie oraz Edwardo, tak?
Lateon, to typo!
Tak, ciężko to nazwać
Kurwa, uważajcie!
<laughs>
jazdą.
Co ten gościu robi?
No właśnie,
Wypieprzaj.
Pojawił się na tym.
ej, no serio, gościu się zalogował jak na
Kto jedzie za mną?
Nie pytaj.
drodze, no tak też można, no. Nie pytaj, bój się, po prostu. Po prostu się bój, nie musisz już nic więcej wiedzieć.
Edziu.
To pad, to nie ja.
No kuźwa, skręć! Debilu, bo w ciebie wiadę. No ty pojebie.
No jak ty w niego wie... No i go... No dobra, geniusz po prostu, no.
No kuźwa, no.
Ale Edziu, możesz mnie wyprzedzić, spokojnie.
Nie, dziękuję.
No wiedź we mnie jeszcze, no.
Nie.
Mhm.
Nie, nie wierzę.
Najlepiej się zatrzymać na środku.
No.
Jeszcze pchać. No gdzie we mnie wjeżdżasz, debilu?
No to patrzę, nam trasa się bardzo fajnie zaczęła.
Reporcik leci na kolegę, który to ten.
Świetnie.
Czekajcie, sekunda. Fajnie nam się bardzo trasa zaczęła, naprawdę.
Patrz, i stoi i czeka, że będziemy jechać.
Świetnie.
Od razu jeszcze report musiał pójść. No cóż, no bywa. Dobra. No to nam się trasa naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo fajnie zaczęła.
No zajebiste.
No, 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 wiadomo. <clears throat>
Nie ma co. Dobra, Kitty już ruszyła, więc ja mogę też ruszać. Nie zdążyłem nawet za Kitty wyhamować.
Fajnie, że gościu teraz sobie wrzucił awaryjne i wyjedzie teraz we mnie prosto. Nie no, zdążyłem go minąć. Nie wierzę. Naprawdę.
Jadę 2 km na godzinę, może
No.
Ale był gorszy gościu, Edziu wie kto.
mnie dogonicie.
No gonię cię, gonię.
Nie no, powinniśmy cię, Kofi, bez problemu dogonić raczej, ale i tak to było strasznie słabe.
Tak, pani Foka, wiem.
Co tu gościu odwalił.
No i patrz, i teraz we mnie wjeżdża, nie?
No to już wiesz, chyba będzie taki standard.
Ja go nie minę. No.
Ups.
Możesz jechać.
Jadę.
Znaczy jeszcze się tak nie rozpędzaj, żeby nie ten, bo tam dalej Lolo ma teraz problem z tym gościem, no nie wierzę. Wiecie co?
No jest tak może z 20 na godzinę.
Naprawdę fajna gra i wszystko, ale no zdarzają się też takie rzeczy. A właśnie, a co do zdarzeń w ETS-ie, to w sumie wiecie co?
Ty gdzie ja mam jechać? Bo nie wiem.
Prawo.
A ja miałem zablokowaną.
Zagapiłem się na chwilę, bo chciałem coś zacząć mówić.
Wiecie co, ale Edzio nie ma dodatków i nie pojedzie na Łódź.
Jedź Kitty trochę szybciej.
Mam.
A ja też nie mam.
Lolo.
Ma dodatki.
Ma.
Ale Lolo nie ma.
Pojedzie na Łódź. Lolo nie ma?
No
Nie mam.
To ja jadę za wami.
nie ma, bo ma zablokowaną trasę.
Aha, no to fajnie, Lolo, że teraz nam o tym mówisz. No super, no.
<laughs>
Nie ma to jak ten, jak dowiedzieć się, że ktoś nie ma dodatku, jak jesteśmy już prawie wyjechaliśmy z Poznania.
Dobra, ale obciągnąłem typa. Mnie nie blokuje, więc możecie jechać spokojnie.
<laughs>
Dobra, ja się rozpędzę.
Uciekajcie, tak? Okej.
Ja.
Właśnie, co do takich miłych
O.
We mnie przyjechał.
aspektów,
Bana dostał chyba.
Edziu, czy to byłeś ty?
ETS-a, to w sumie DJ-a Sari 12 i Wojtka 00 chciałbym pozdrowić, których spotkaliśmy akurat na warsztacie, tak? W Poznaniu.
Gdzie? W garażu.
Naprawdę nie, to był warsztat chyba.
To był garaż.
A nie, to był garaż.
Tam jesteś warsztat.
To był garaż.
Faktycznie, to był garaż, racja, dobra, ja mam sklerozę.
Ale
Także was, panowie, bardzo serdecznie pozdrawiam. Miło, miło czasami mieć taki miły aspekt w grze, że zapomnieć wyłączyć CB Radio i nie usłyszeć suka blieci, dina, chuj i tak dalej. Tylko miło, miło usłyszeć głos rodaka, który jednak umie ucieszyć, a nie tylko wkurzyć. Więc jeszcze raz ja was serdecznie pozdrawiam i naprawdę było miło się spotkać. Może kiedyś jeszcze się spotkamy gdzieś, to zrobimy jakąś wspólną trasę. A Foka już tam ma jakieś podśmiechujki.
<laughs> Bo Foka widziała, co ja zrobiłem.
<laughs>
Co? Co odjebałeś?
Mam troszkę za dużą czułość na padzie.
Jak ciebie za mną nie ma. Gdzie ty jesteś?
Mhm.
Nie no, ja sobie czułość ustawiłem i jedzie mi się bardzo dobrze.
Jak mogłam widzieć, skoro ciebie nie widzę?
Uważaj na hamulce na tym padzie.
Nie powiem, żeby było źle.
Jak sobie nie ustawiłeś.
Wiem, ale to... Znaczy, wiesz co, ustawiałem niby, ale i tak chyba troszeczkę nie w tą stronę pociągłem ten hamulec i tak mocno się... I od razu staję w miejscu.
<laughs> Od razu stajesz w miejscu?
Ja, dobra. Nie, dobra, nie, zakończmy te dywagacje na ten temat dzisiaj.
No, no. No, no. Czesiu.
To jest bardzo zły temat, kawa, nie rozmawiajmy o tym, bo to się wiąże z dużym bólem i cierpieniem i w ogóle.
Mówisz, masz jakieś problemy w tym wieku?
Ale nie pędź tak, my możemy tylko 90 na godzinę.
No co ty.
Spoko, moje Iveco tylko tyle wyciąga.
Ja mogę 110.
<laughs>
Bo ty nie masz naczepy.
Ale Edwarda Iveco tyle leci tylko z przepaści.
<laughs> Okej.
Łe.
Oje! Ale się wystraszyłem. Jak ja tu teraz zawał przeżyłem.
No mi coś ścięło. No mi
Nie,
No autosave pewnie.
ścięło coś.
ja muszę się
Jedź i mnie nie denerwuj.
Pewnie tak.
zatrzymać.
Nie mów, że uderzyłeś we mnie. Dam się trochę Koteuszowi wyprzedzić, żeby nie było. O, i teraz można jechać sobie bardzo grzecznie i spokojnie.
Mam chęć cię wyprzedzić, ale tego nie zrobię.
I bardzo dobrze.
A może jednak.
Może jednak nie?
Lepiej nie.
<laughs> No i tak cię nie mogę dogonić. Why? Halo.
Nie, bo moje chomiki się właśnie rozpędziły.
Ej, no jadę... O nie, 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 jednak.
A to Lolo jedzie za nami, czy jak w końcu?
Nie.
Kurwa, ja jadę 110 i dalej cię nie dogonię.
No właśnie Lolo nie pojedzie niestety za nami, bo brak dodatku.
Dobra.
Co to tam za mną jedzie?
Także mogliśmy najpierw to sobie sprawdzić, a tak wyszło trochę słabo.
Znaczy,
No ale nic, przynajmniej odciągnął od nas typa, nie?
ja nawet o tym nie pomyślałem. Nie?
A kawałek trasy przejechał, no halo.
No, z Poznania zdążył wyjechać w każdym bądź razie
2 metry.
Do ronda. <laughs>
do ronda, tak.
No, taki mindfuck, ja mówię, wy w prawo skręcacie, ja mówię, ja mam blokadę, mówię, to...
Ja to spokojnie jadę.
No to w sumie bardzo, bardzo fajnie się dogadaliśmy.
Nie!
Kiitty, ty chyba jesteś dzisiaj pod wpływem.
No chyba.
Nie tylko ona.
<laughs>
Wy nie jedziecie 90, wy jedziecie jeszcze mniej, bo ja jadę teraz 90 i od was się oddalam.
<laughs> No bo ja nie jadę 90, bo ja jadę spokojnie, no mi się gościu nie śpieszy.
Bardzo.
No mamy ładunek, trzeba, wiesz, grzecznie go dowieść prawie w całości, bo przez gościa i przez Kiitty naczepę trochę ucierpiał na pewno.
No ja teraz jadę 90.
Tak w ogóle, a ja właśnie czosnek wiozę, więc parę główek się pewnie obrało. Jeden wampir zginie mniej.
<laughs>
<laughs>
Ja w tego typa przewaliłem, ale mam zero uszkodzeń.
No ja mam chyba 8.
Jeszcze ja się w sumie tego parkowania nie podejmę w sumie na tym napadzie.
<laughs> Czemu nie? Czemu nie?
No bo nie, bo wiesz co, miałem problem podjechania pod naczepę tylko patrząc, wiesz, w lusterka, ale się udało.
Odcinek masz na padzie, to kurde, parkowanie na padzie powinno być zrobione.
Mhm.
<laughs>
No.
<laughs> Ty, to ja odcinek kończę w 49.
<laughs>
<laughs> Będzie bardzo fajny odcinek. O, teraz przynajmniej ładnie wnętrze mojej Skanii widać.
Mhm.
Wreszcie moja, za własne ciężko zarobione pieniądze przez AD.
Przejazd kolejowy i mi się zamyka, uważajcie, uważajcie, zamyka mi się.
Co?
Zamyka mi się.
Gęba.
<laughs> Co ty zrobisz?
Łeb se tam kuźwa trąbnij.
No, Ada nie trąb.
<laughs>
O, właśnie pociąg przejeżdża.
O, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. No to Ada za mną, dobra.
No weź, otwieraj, że się no chuj.
Fajne obracanie jest na tym padzie, tylko...
A gdzie jest Edziu?
Nie pytaj.
<laughs> Jakiś typo z nami jedzie.
<laughs> Nie chcemy wiedzieć.
Jakiś czadoman za mną jest.
<laughs> No bo ja go na tabie nie widzę.
Aha, czyli Edwardo pewnie wylądował F7 Enter.
Nie porobię.
Nie, nie, dojeżdżam spokojnie.
Dojeżdżasz kogo?
O.
I co ci zrobił? Nie no, ja patrzę, że na nas nocne trasy bardzo źle wpływają. Musimy zacząć jeździć w dzień.
Mhm.
Mhm.
Jeszcze czego?
A i wiecie co jest najlepsze? Ja się obawiam tylko, żeby nie zaczęło padać, bo ja nie ustawiłem sobie na padzie wycieraczek.
Ty masz problem.
Więc bym musiał teraz jeszcze na klawiaturę przeskoczyć i szukać, gdzie są wycieraczki.
Będę jechał tak koło 70. <clears throat>
No tak chyba będzie optymalnie, tak w miarę dobrze nam się jedzie. Mamy ładne krajobrazy zimowe. O!
Mhm.
Ej, patrzcie, Jaro ciągnikiem stanął. Pewnie pole ora.
Jak ktoś ma winter moda, to ma białe, a ja tam nie mam białego.
No ja nie mam.
Nie da się.
Aha. No to tylko ja mam... No dobra, no to tylko ja jadę na Wintermodzie, więc najprawdopodobniej też tylko ja mam noc.
Mhm. Nie, ja też mam noc.
Ja mam też noc. Pora roku jest ta sama, tylko... Znaczy tfu, pora dnia jest ta sama,
<laughs> Pora roku jest ta sama, no, no tak, no nie przejmuj się, Kofi.
tylko winter moda nie mam. Dobra, wam teraz zaraz wam tam... Tfu, zaraz was tam zostawię z tyłu.
No nie.
Spoko. Weź, bo się nie będę mogła dogonić.
O nie. Nie no, spoko.
O, Kitty, co to było?
To niezłe barierki, powiem ci szczerze.
Ja, ale wiesz co, ja widziałem, jak ona zatańczyła tutaj, nie?
No właśnie widziałem w lusterkach.
Jak Kitty tu poniosło, od lewej do prawej, jak w tej piosence, na prawo, na lewo, w górę i w dół.
Bo na telefon spojrzałam.
Kręcamy w lewo, pamiętajcie teraz.
Tak, widzimy, widzimy, spokojnie.
Ja nie widzę.
Masz, pomrugam ci światełkiem.
Po co?
Może byś wiedziała, że musisz tu skręcić.
No ale ja widzę. Ciebie.
I po znaku.
Boję się trochę, bo to będzie ciasny zakręt.
No.
Bo ja się wycofuję.
No i jednak zabrałem znak ze sobą. Kurde.
Ja go tylko trochę przestawiłem.
Miałem tego na odcinkach nie robić, żeby nie było, że dorabiam na lewo ze złomem, no ale nie wyszło tak idealnie.
Wydało się.
No niestety, niestety. Wydało się, skąd mam 27 miliardów. Wszystko pochodzi ze sprzedaży znaków drogowych.
Jasne, jasne.
Jakiś gościu mnie, uważajcie. Jakiś pancho.
Pancho.
To za down. No ja pierdzielę, nie wierzę w takich ludzi.
Serio, on się tak przebił przez ciebie?
Tak, ja specjalnie
Mhm.
Aha.
nie zajeżdżałem mu drogi, bo wiedziałem, że coś się święci dziwnego.
Mhm. No jak widać, ludzie różnie jeżdżą w tej grze. Ej, ale coś mi się zdaje, że chyba jakieś bramki w Polsce pokradli, bo wcześniej było ich chyba więcej.
No.
Jak się tak jechało, przynajmniej tak mi się wydaje.
My żeśmy mieli co chwilę.
No właśnie wiem, że co jakiś czas one...
Czekaj, wjechaliśmy na jedynkę, zaraz będą bramki, nie płacz.
<laughs>
Znaczy nie, no ja się, wiesz, ja się martwiłem o polską gospodarkę, nie? No musimy ją jakoś wspierać, nie? To przynajmniej na bramkach.
Nie no, spoko. Jedź.
No jadę cały czas, spokojnie.
Ile macie kilometrów?
Nie wiem, wyłączyłem sobie to.
11.
Ile?
Ile?
11.
Ja już parkuję.
No bo ja mam 949. <laughs>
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 U, ale troszeczkę tu coś przylagowało. Dosyć tak mocno.
Ada, poradzisz sobie z parkowaniem?
Jezu.
<laughs> Bez naczepy.
Przecież ona jedzie bez naczepy.
<laughs>
No.
Ale
Leć.
Ja sobie nie poradzę.
ciężarówki.
A,
<laughs>
<laughs>
muszę zmienić sobie pas, bo tamten byłby zły jazdu.
O, jest Jedziu.
O, udało nam się dotrzeć do Łodzi.
Ja jadę na mechanikę jak coś.
Ty, ale najlepsze jest, że Edwardo jechał prawie jako ostatni, jako pierwszy dojechał, więc jednak jest taka prawda w tym powiedzeniu, że ostatni będą pierwszymi.
Mhm.
No.
To już się tam nie mądruj.
Albo nawet ślepej kurze trafia się siano.
Już się tam nie mądruj.
No.
To ja pojadę za tobą.
No, mamy też przysłowia polskie, więc wszystko w jak najlepszym porządku. Trasa nie była może jakaś wybitnie długa, ale i tak myślę, że wypadła fajnie, bo mieliśmy i wypadek, jakieś też miłe zdarzenie, więc w sumie fajnie.
Bardzo miłe.
Nawet Kiteusz zatańczyła na trasie, więc też jest fajnie. Obiecywała, że zatańczy kaczuszki, zatańczyła. Co prawda trochę mierne te kaczuszki były, ale jednak jakby nie patrzeć były. O Jezu, ta spedycja. Nie, ja nie wiem,
No Fryku musi mnie nauczyć.
czy ja sobie tu dam radę z tym parkowaniem, ale może mi się uda, tak
To ja sobie popatrzę.
bez posiłkowania się jednak klawiaturą.
O, ja nie muszę teraz. O, tu jest Edziu.
No ja już zaparkowałem.
No poczekaj na mnie.
Dobrze.
Jak ja teraz powinienem to zrobić? Chyba tak. Będzie dobrze?
Zadowalająco.
Nie będzie tak dobrze. W drugą stronę. <laughs> To mi nic nie daje.
Prawda?
Cii.
Aha, to muszę do tyłu, a nie do przodu.
Jadę się pośmiać do was.
No ja też. Patrz.
Ale zabawne.
Dawaj, Edziu.
Dawaj, dawaj.
Nie, ja nie umiem, wiecie, nie umiem sobie obrócić kierunku, naprawdę. Jeszcze chyba będę musiał sobie potrenować na
Gdzie wy jesteś?
Się przyzwyczaić.
parkowanie na padzie. I na lusterkach oczywiście, a niekoniecznie na tym.
I dlatego nie jeżdżę na padzie, bo ledwo parkuję na klawiaturze.
Nie trafiłem, dobra. Nie, nie będę się męczył, nie będę przedłużał odcinka, więc sobie zamienię jednak to, bo to będzie jednak złe i to bardzo.
No dawaj, pokaż.
No pokazuję właśnie na klawiaturze.
No czekaj, bo mnie tam jeszcze nie ma.
Nie, ja już sobie przełączyłem się z powrotem na klawiaturę, jednak nie chcę, żeby to aż tak bardzo bolało, że nie mogę zaparkować tego normalnie, więc wolę jednak zrobić to w ten sposób.
Ja sobie garaż kupię.
Jeszcze przyjdzie taki czas, że zaparkuję na odcinku też na padzie.
No! Jezu. No dawaj.
No dawaj ciężarówkę do tyłu.
Boom, headshot.
I jest. Idealne parkowanie. Możemy to odpiąć. Trasa się udała, wszyscy przeżyli.
Teraz musisz cięcie zrobić i po prostu to ostatnie parkowanie ten zrobić.
Nie, no wiesz, już nie będę taki, nie, no nie, jeszcze widać, no brakuje mi tej praktyki w parkowaniu na padzie, ale będę cały czas się uczył, obiecuję, że w następnym odcinku też nie zaparkuję na padzie, tylko zrobię to przy użyciu klawiatury. Gdzieś w okolicach setnego takiego odcinka myślę, że już będę parkował na padzie normalnie. Także ekipo, wielkie dzięki za pomoc w nagraniu w miłej trasie, w fajnych tematach i w ogóle. Mi towarzyszył dzisiaj Kofi,
<laughs>
Siema, siema.
Kiteusz, Adeusz
Siema.
<laughs> Edwardeusz.
Do usłyszenia.
No i Loleusz, który no niestety miał zamkniętą trasę, no.
Siema.
A o wszystkim opowiadał Grineusz.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Elo, elo.